Oto akumulatorowe nożyce do blachy GSC 10,8 V-LI Professional gwarantujące szybkie tempo cięcia. Cięcie metalu przy użyciu konwencjonalnych nożyc do blachy kosztuje wiele wysiłku, szczególnie przy większych projektach. Praca może pochłaniać przez to dużo czasu. Kompaktowe i niezwykle wydajne nożyce akumulatorowe Bosch oferują do 4 razy szybką pracę niż konwencjonalne ręczne nożyce do blachy, zarówno w przypadku cięć prosto, jak i krzywoliniowych. Dodatkowo praca nie powoduje zmęczenia ani nie wymaga wysiłku. Na jednym cyklu ładowania akumulatora można przeciąć do 60 metrów materiału. Wskaźnik naładowania akumulatora informuje użytkownika o jego stanie gotowości do pracy. W zależności od grubości materiału można odpowiednio ustawić odstęp między nożami. Nożyce doskonale radzą sobie z cięciem metalu o grubości do 1,3 mm, a dzięki niewielkiemu ciężarowi zaledwie 1,4 kg oraz zwartej konstrukcji gwarantują niemęczącą i komfortową pracę. Szczególnie ekonomicznym rozwiązaniem są noże wielokrotnego użytku posiadające 4 krawędzie tnące. Wypróbuj nożyce GSC 10,8 V-LI Professional. Do 4 razy szybsze przy cięciu metalu i nie wymagające wysiłku. Naturalnie z praktyczną walizką systemową L-Box.